Siemano, witajcie, ja jestem Miecznik, dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jest ze mną Fasolka.
Hejka!
I dzisiaj będziemy grali w Fortnite'a na arenie i zobaczymy, kto jest lepszy z nas na arenie solo. Mam dywizję trzecią, jak chcecie, żebym wbił dywizję czwartą, zostawiajcie tu, zostawcie tutaj, żeby było dziesięć łapek w górę i wbijam dywizję trzecią. E, a teraz zapraszam do oglądania. Na początku będzie grała Fasolka arenę, potem ja będę grał arenę. No więc
Essa, lecimy, dajesz.
lecimy. Dobra, gdzie będziemy lecieć, Fasolka?
Eee...
Możemy na zalew zastoju polecieć, możemy...
A mogę tu?
Ale tutaj e, jak będzie potem lepszy lot, bo mamy po trzy rundy. Każdy gra trzy rundy.
No to ja chcę trzy, no to mogę tu jechać, no.
Na zalew?
A.
To kliknij.
To lecimy. Dobra, ja to poradzę, ej, bo jestem współgraczem.
Dobra, więc widzimy się... O, dobra, widzimy się, jak Fasolka będzie już na zalewie. Dobra, Fasolka już wylądowała, więc widzimy się, jak będzie miała bitkę z jakimś typiem. Dobra, Fasolka już zginęła.
No ja cię nie mogę, no ale to jest lamustwo, no jaki, jaki jestem lamus wielki, no.
Dobra, widzimy się jak, widzimy się jak ja będę grał. Dobra, teraz mam taki lot, to ja bym poleciał... Nie chcę na zielone żeby płoty, bo tu będzie dużo osób. Ja bym poleciał na potne piaski, więc widzimy się, jak będę na potnych. Dobra. Już. Mogam typku, ja jestem takim dobrym, dobrym ludzikiem. Takim, którego nie powinno się bić. Którego powinno się szanować. Nie, na pewno nie powinno się go zabić. Chowam się. Kampa Gaming. Dobra, lecimy, wychodzimy stąd. Dostał, dostał po kewie. Dostał raz trzydzieści. Nie, tu nie ma.
Ale bajer, ja też tak chcę. Ale ten ludzik się nie nadaje, żeby się chować po jakieś śmieci, są foty. To jest taka ładna.
No i pamiętajcie że, też, żeby wpadać na kanał Fasolki. No, jakbym mógł zapomnieć o tym wspomnieć. Dobra, widzimy się, jak zobaczę jakiegoś typa. Cześć. Dobra, tam jest typ, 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 typ. Błagam mnie, błagam mnie, błagam mnie, błagam. Dostałem, dostałem i to mocno dostałem. Nie bij mnie już. Błagam, typku, jesteś dobrym typkiem i mnie nie chcesz bić. Dobra, uciekłem mu, widzimy się znowu, jak zobaczę jakiegoś typa. Dobra, tu mamy typa. Jak widzicie, tam były kroki, to za chwilę tam musimy pójść. Tylko się szybko wyleczę i, i widzimy się, jak się wyleczę. Dobra, idziemy do tego typa.
Okej, jakieś lagi były, ale nadal jestem żywy. I to jest plus jakiś. Dobra, idę chyba do zrzutu, ale nie wiem, czy tam nie będzie troszeczkę za dużo typków. Więc widzimy się, jak zobaczę jakiegoś typa. Dobra, jest tutaj typek, widziałem go przed sekundą. Ja pierdzielę, ale laser dostałem. Ja! O nie, umarłem. Dobra, to to jest pierwsza moja runda i pierwsza fasolki, więc widzimy się w kolejnej rundzie, tym razem fasolki. Dobra, fasolka, gdzie teraz będziemy lecieć?
E, one moment, muszę sobie ustawić mapkę.
Teraz możesz tam, gdzie chciałaś, na koralowy kasztel.
E, no to możemy teraz tutaj. Dobra, idziemy tu. One momencik. Chłopie, już jestem podstawowym graczem y, w tego, w Fortnite'a.
Dobra, to będzie...
Nie musisz mi tutaj podpowiadać. Ja idę pływać, nie?
Dobra, to widzimy się, jak fasolka będzie na koralowym. Dobra, fasolka już wylądowała. Zobaczyła typa, dawaj, bierz broń i idź do niego.
Gdzie? Czekaj.
I tam, tam, w lewo. No i do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Dobra, widzimy się, jak fasolka będzie miała jakiegoś typa. Dobra, fasolka ma typka. Zabijesz go, zabijesz go.
Nie zabiję, nie zabiję, nie zabiję, nie zabiję, nie zabiję, nie zabiję.
trzy H P, trzy H P, trzy H P.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurde!
Zabiję, dobra, widzimy się w mojej gierce. Dobra, jest już kolejna gierka, teraz jest moja gierka. Ja bym poleciał teraz na przyjemny park. No, tutaj bym sobie przeleciał i widzimy się, jak będę na przyjemnym. Dobra, wylądowałem już. Widziałem już troszeczkę typów, na przykład tam, tam, tam jest jakiś typek. Dobra, jakaś poteczka, jakaś lepsza chyba broń, nie wiem. Dobra, widzimy się, jak zobaczę jakiegoś typa. Dobra, tu jest typek. Dobra, ja się, dobra, widzimy się, jak się uleczę. Dobra, mam typa. Ogarnij się. Serio? Naprawdę, typie, musiałeś mnie zabić. Super! Widzimy się w gierce fasolki. Dobra, fasolka, gdzie teraz lecimy?
Tutaj mam, no to mogę sobie lecieć, o, na tą stronę, to... A, no tutaj powiedzmy.
Dobra, to lecimy na płatne piaski. Widzimy się, jak fasolka będzie na płatnych piaskach. O Boże, dobra, widzimy się, cześć.
Lub!
Dobra, fasolka już jest. Tu masz broń. Fasolka już jest na płatnych, więc widzimy się, jak fasolka już będzie miała typa.
Dobra, zbieram to.
Dobra, fasolka spadła z wielkiego bloku i straciła...
Stąd.
<laughs> I straciła dwadzieścia trzy H P.
Dobra, wejdźmy sobie tutaj, bo tutaj może być jakaś gościuwa.
Więc to jest, to jest historia. Więc widzimy się znowu tym razem, jak zobaczymy gościa.
Halo? Poczekaj, bo teraz tutaj pożartowale.
Jak to Fasolka mówi.
Widzę! Widzę!
Dobra, Fasolka. Pierwszy zrzut zaopatrzenia w życiu Fasolki. Łuk, to jest tak wkurzający łuk. Dobra, widzimy się, jak Fasolka spotka jakiegoś typa.
Co to? Bro. O nie, ataku!
Dobra, Fasolka się bije z wilkami. Broń weź, weź broń.
No, wilk mnie zabije!
Ale broń weź, a nie, a nie kilofami.
Co za... No poczekaj.
Dawaj!
Śmierdziele! Woo!
Ale trafiaj w Teraz, dobra, umarła od wilka.
<laughs> No ja... No nie są. No bo oni mnie za mocno atakowali, no. Bez sensu.
Dobra, widzimy się teraz w mojej rundzie. Dobra, e, już jesteśmy w kolejnej rundzie. Ja teraz bym poleciał na... na przyjemny park, bo wydaje mi się, że tu będzie, że tu nie będzie za dużo typów, ale też nie będzie ich za mało, dlatego że to jest, e, tro, e, wydaje mi się, że nawet blisko miejscówka, więc widzimy się, jak będę na przyjemnym parku. Dobra, jestem już. Ogólnie, ogólnie jak przyleciałem, dostałem obrażenia. Tak naprawdę to po prostu spadłem z drzewa, bo wylądowałem na drzewie i jakoś się tak potoczyłem. Widzimy się, jak będę miał typa. Dobra, tutaj widziałem jakiegoś typka, to mu, to szybko spróbuję się z nim rozprawić. Mam tylko łuk na daleko. O, dobra, tam jest typek. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Typku, nie zabijesz mnie. On nie, on nie, on nie zabije, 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 on mnie zabije, on mnie zabije. Ucieczka, panika, ucieczka, panika, ucieczka, panika i ucieczka. Błagam, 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 ogarnij się, mordo. My jesteśmy chyba razem w teamie, co? Kurde, zabił mnie, no typie! Na początku mnie spamujesz z czego, a potem zabijesz mnie z najbardziej wkurzającej pompy na świecie. No, kim ty jesteś, żeby tak zrobić? Dobra, robimy czwartą gierkę z fasolką, bo coś nam nie poszło. Więc czwarta gierka. Dobra, gdzie będziemy teraz lecieć, fasolka?
E, dobrze, już sobie wybieram, tylko o momencik, dobra. E, możemy teraz... Co ty?
Dobra, dawaj.
<laughs> Możemy teraz lecieć do... Kurde, tutaj będziemy lecieć. No to możemy lecieć na przykład... Kurde, no ja nie wiem. A możemy tu?
Dobra, no.
Możemy... Albo tu!
Ale...
Koci kącik, bo tutaj nigdy nie byłam.
Dobra, to dawaj na koci kącik. Eee, no i widzimy się, jak fasolka będzie już na kocim kąciku. Dobra, fasolka już wylądowała na kocim kąciku. Na razie tutaj nikogo nie ma, tu masz pompę.
Wiem, widzę, widzę sobie. Przestań tak robić, bo mnie już wnerwiasz.
Dobra, ee, widzimy się, jak fasolka zobaczy jakiegoś typa lub jakieś zwierzę. Nie wiem. Dobra, widzimy się na pewno za chwilę.
Wolałabym chyba typa.
Dobra, Faso- powiem tak.
Ale wiecie co ja...
Fasolka zginęła.
Czekaj, wiesz co ja zrobiłam?
No.
Weszłam na grill, miałam kurde pięćdziesiąt H P i przyszedł ten gościu. Bo na grilla sobie weszłam, bo chciałam zobaczyć, czy są kiełbaski.
No, ee, fasolka spadła z wysokości i nie zdążyliśmy odtrzymać nagrywania.
Nie za dobrze mi poszło.
Yy, żeby wam to pokazać, bo już się typ zestrzelił. Dobra, więc widzimy się teraz w mojej ostatniej rundzie.
Narka.
Cześć. Dobra, teraz jest kolejna gierka, teraz już jest ostatnia moja gierka i tym razem znowu polecimy sobie na przyjemny park. Mam nadzieję, że teraz mi pójdzie lepiej niż ostatnio. Więc widzimy się, jak będę na przyjemnym parku, ale szybko... Dobra, widzimy się, jak będę na przyjemnym parku. Cześć. Dobra, jestem już na przyjemnym parku. Mam nawet fajny... Mam nawet spoko lucik na sam początek. Dobra, lecimy tam do typka. Dobra, lecimy do typka szybko, szybko. Tutaj jest jakiś typek. Oczywiście musi mieć kewa. Bo jakże inaczej musi mieć kewa. Eee... Nie no, musiał mnie zabić! Kurde, Jezuniu. Zabił mnie z najgorszej broni na świecie, czyli z P M A. Też mogłem go pocisnąć, ale nie chciałem być takim hamem. Dobra, widzimy już się w lobby. Dobra, to jest już koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Yy, pamiętajcie o dziesięciu łapek w górę, to wbijam dywizję czwartą. Więc co chciałabyś dodać, Fasolka?
Podejdź na mój kanał.
No właśnie, wpadajcie też na kanał Fasolki. Dobra, mogę tylko po- powiedzieć cześć.